Krzysztof Stankoś-Stankowski, szczep Herkulesa, Podolany Strzeszyn, Hufiec Poznań-Jeżyce, Chorągiew Wielkopolska, Związku Harcerstwa Polskiego. My z tą końcówką lat dziewięćdziesiątych zaczęliśmy szukać czegoś nowego, swojego miejsca i tak pojawiliśmy się na polach Grunwaldu, zupełnie obcy, tak naprawdę nie znający tego środowiska. Niesamowity klimat, który nas urzekł od pierwszego momentu, który też, w którym też próbowaliśmy się znaleźć. Kiedy analizujemy sobie w ogóle ruchy programowo-metodyczne, a wtedy na mapie polskiego Z H P-u było tak naprawdę tych ruchów parę, to ten ruch wspólnoty był przede wszystkim ekipą niesamowitych ludzi szanujących siebie wzajemnie. I do dzisiaj to widać, bo jesteśmy przyjaciółmi, mamy te kontakty, widzimy się, widujemy się prywatnie i z sobą bardzo często rozmawiamy. Dlatego dla nas, szukających swojego miejsca na świecie, w świecie harcerskim, Wspólnota Drużyn Grunwaldzkich okazała się przede wszystkim miłym, przyjacielskim klimatem. I to zostało w moim sercu i w mojej głowie. Niesamowita atmosfera wspólnoty. Coś, o czym ciężko opowiadać, to trzeba po prostu poczuć. Przyjeżdżając na pola grunwaldzkie, trzeba dać się porwać temu klimatowi i czerpać z tego, co Wspólnota Drużyn Grunwaldzkich przygotowuje dla uczestnika, właśnie w szczególności dla tego pierwszorocznego. Dla każdego coś tam się zawsze znalazło z takiego programu, klimatu nawiązującego do tego klimatu rycerstwa i, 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 i średniowiecza, ale robiąc coś innowacyjnego. Tak naprawdę innowacyjna wspólnota była od samego początku. To od Wspólnoty Drużyn Grunwaldzkich bardzo dużo uczył się, uczyła się nasza organizacja. Ale ludzie, którzy pojawiali się na moim grunwaldzkim szlaku, budzą w mojej głowie cały czas taką pozytywną wibrację. I od tych prostych spotkań dwudziestolatka na polach Grunwaldu po te spotkania z tymi najbardziej, z, najba-, z najważniejszymi ludźmi dla, dla ruchu grunwaldzkiego.
Tak naprawdę po trzydziestu latach wspólnocie można życzyć normalności i kultywowania tych, tej tradycji, która, która jest tym, tym najwyższym ideałem, które są również mi bliskie, czyli przyjaźni, wspólnej dobrej zabawie, e, uczenia wspaniałej atmosfery organizacyjnej. Myślę, że normalności wspólnotowej. I myślę sobie, że przede wszystkim, co jest chyba dla, dla Basi dzisiaj najważniejsze, to jak patrzy na nas z góry, to sobie, to może być z nas dumna. Może być z nas dumna dlatego, że my do siebie dzwonimy, my się pozdrawiamy, my sobie składamy życzenia urodzinowe i my naprawdę te relacje mamy. My się odwiedzamy, chociaż często dzieli nas pięćset, sześćset kilometrów odległości. To nie tylko symbole, które są na naszych mundurach, czyli czy znaczek Zawiszy, czy, czy znak, który z dumą noszę na mundurze jako jeden z, z czterech najważniejszych dla mnie y, symboli. Y, Mamy poczucie niesamowitej więzi. To zbudowała Barbara w sposób specyficzny.